Na, na tym. Jeżeli chodzi o, y, o odwiązanie sandała, to jest to w tym momencie, w którym Piotr, bo Piotr mówi, Panie, nie tylko rękę, ale i głowę.
Czyli zdejmujemy, tak? Sandał
Tak, proszę, proszę zdjąć. Wtedy Piotr zdejmuje, to wy wszyscy też zdejmujecie. Potem podchodzicie i potem, potem wracacie i ubieracie. Każdy, który wraca, to ubiera. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeżeli by coś było nie tak lub było jakieś zamieszanie, no to w następnym przebiegu zrobimy bez tego.
W ten sposób później, tak?
Bo to chodzi o symbol. Tak, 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 w ten sposób. No. I nie, I nie przejmujmy się, gdyby coś się działo, że coś nie wyjdzie albo coś i tak dalej. Pamiętajmy, że mamy następną próbę jeszcze, gdzie zawsze możemy poprawić, a poza tym premiera jest dopiero w sobotę. <laughs> Także spokojnie. No.
Co mi dacie, a ja wam go wydam. Co mi dacie, a ja wam go wydam. Zatrzyma się w ogrodzie. Późno w nocy. Którego pocałuje, ten jest. Chwyćcie go i prowadźcie. Ostrożnie.
Piotrze,
Rabbi, ty będziesz myć moje nogi?
Tego, co ja teraz czynię, ty nie rozumiesz, ale niebawem się dowiesz.
Nie! Przenigdy nie pozwolę, abyś ty mył moje nogi.
Jeśli nie umyję twoich nóg, nie będziesz miał udziału ze mną.
Panie, więc nie tylko moje nogi umyj, ale i ręce, i głowę.
Czy nie wiesz, że mam władzę uwolnić ciebie? I mam władzę ciebie ukrzyżować?
Nie miałbyś żadnej władzy nade mną, gdyby ci jej nie dano z góry. Dlatego większy grzech ma ten, który mnie wydał tobie.
Ja nie znajduję w nim żadnej winy. Nie jestem winien krwi tego sprawiedliwego. To wasza rzecz.